Widzimy tutaj o, oto nowy za zakup. Sieczkarnia jednorzędowa polskiej produkcji. Posiada rurę hydraulicznie sterowaną. O, jest też sterowanie ręczne, ale to mm, steruje się kierunek lotu kiszonki, a całą rurę mamy z ciągnika sterowaną. No tutaj rozdzielacz łanu z przodu widzimy. Kukurydzę wciąga od spodu. Dopiero tutaj na walcach wciąga, nie ma żadnych tutaj łańcuchów, co wciągają, ani coś takiego. Ogólnie mówiąc, no kukurydza dobrze rozdrobniona, tylko yy, muszę dopracować, jak tu ustawić, żeby liście lepiej cięła. I tutaj mamy noże.
Tutaj mamy gniotownik do ziarna. No, Perkins dawał sobie radę. Wiadomo, jak kukurydza była wyższa już od Perkinsa, no to miał trochę ciężko, ale tak to elegancko szło.